Ej, pamiętacie, jak perfidnie skopiowałem mądrość tłumów Gonciarza i dostosowałem ją pod tematykę anime?
Hajs się pisze przez... E, nieważne.
To dzisiaj mam zestawienie waszych komentarzy, o które poprosiłem was jakieś siedem miesięcy temu. Przypomnę temat. Jak nazywałoby się anime, którego jesteś głównym bohaterem? Historia takiego jednego debila twórcza. Piaskowy chłopak, Kacper Piasecki jako protagonista. Ore no Imouto ga...
Ja pierdolę!
Patka. Tak można by opisać moje życie, poczynając od chwili poczęcia aż do teraz. W ogóle ogromna ilość z was się użalała nad swoim życiem, jak tam widziałem. Boku no chujowe życie, Unlucky Star, bo mój pech jest po prostu legendarny, The Fall, bo moje życie to karuzela z pierdol, a głos powiedzmy pięćdziesięcioletniego mnie podkładałby Joji Nakata. Wystarczy tego. Historia pachnąca kurczakiem. Bo pracuję w K F C i to, co się tam odpierdziela, to materiał na niezłą komedię. The Last Crusader, opowieść o trenowaniu szermierki, by dokonać krucjaty na poduszki z anime dziewczynkami. Ej, to jest... dobre. JoJo Bizarre Adventure stary pijany. Tutaj ktoś w ogóle sobie rozplanował całą sagę. Nie chce mi się tego. W poszukiwaniu ojca. Gościu, nie jestem laską, mam tylko długie włosy. Schowaj! Miałem dosyć swojego nudnego życia na ziemi, więc przeniosłem się do świata fantasy i tam odnalazłem swój sens życia, czyli granie w karty dla dzieci. Baka. Moja studencka komedia romantyczna skończyła się, zanim się zaczęła. Tak samo jak ten film zresztą. Tym razem interesuje mnie, jaka byłaby twoja ksywa, gdybyś miał zostać zawodowym superbohaterem.
輝きヒーロー。I cannot stop twinkling.